W biznesie nie ma sytuacji bez wyjścia. Jeżeli jesteś zdrowy i twoi najbliżsi są zdrowi, to cała reszta tak czy inaczej jakoś się ułoży. dziewięćdziesiąt dziewięć procent rzeczy, którymi na co dzień zaprzątamy sobie głowę, nigdy się nie wydarza, a my drenujemy sobie umysł i wyczerpujemy się energetycznie. Miałem ostatnio kilka bardzo trudnych decyzji biznesowych do podjęcia. Trochę można by powiedzieć beznadziejnych, takich, które jeszcze pięć czy siedem lat temu pewnie by mnie mocno rozłożyły. Natomiast dzisiaj tylko dlatego, że otaczam się właściwymi ludźmi, pozytywnymi ludźmi, ludźmi, którzy wierzą we mnie i w moje możliwości, ludźmi, którzy na pytanie, co robić, powiedzieli: decyzję musisz sam podjąć, ale ja uważam, zrób to. I, i udało się. Udało się to zrobić z powodzeniem. Pewnie gdybym się otaczał maruderami, malkontentami, to bym tego nie zrobił i później żałował. Od tego, kim się otaczacie, jakie jest wasze otoczenie, będą decydować wasze sukcesy i porażki. Pozdrawiam.